Cześć wszystkim. Chciałem zwrócić dzisiaj uwagę na to, co dzieje się w kraju. I zadać wam jedno pytanie. Czy wy nie widzicie, że w akompaniamencie wysokich cen mieszkań, nieruchomości, gruntów, działek, tylnymi drzwiami do naszego życia wchodzi ten sam komunizm, który pamiętają nasi dziadkowie i babcie? Ten sam komunizm, który za Stalina poprzez głód pozbawił życia 8 milionów ludzi? Weźmy sobie na przykład całkiem niedawno wałkowany w przestrzeni publicznej protest rolników. Przeciętny rolnik potrzebuje ziemi, nieruchomości, żeby mieć choćby jakąś stodołę, w której mógłby trzymać świnie i trzodę chlewną. Teraz wyobraźmy sobie, że taki rolnik nie ma tej stodoły, lecz wynajmuje ją od państwa albo większych korporacji. Żeby zagłodzić ten kraj, wystarczy zabrać rolnikom ich pomieszczenia i nieruchomości, w których trzymają swój sprzęt i swoje bydło. Żeby do tego doszło, wystarczy, żeby ceny nieruchomości były drogie. A potem dać rolnikowi jedynie wynajmować jakieś tartaki, stodoły, w których trzymają swój biznes życia. I żeby zagłodzić ten kraj lub trzymać go za ryj poprzez potencjalny głód, wystarczy wypowiedzieć rolnikom umowy najmu ich pomieszczeń i ziemi od państwa. Więc sprawa wysokich cen nieruchomości, ziemi, gruntów, domów, mieszkań to jest też ich sprawa. Dokładnie tak naszą gospodarkę mogą zniszczyć wysokie ceny domów, mieszkań i nieruchomości. Bardzo dobrze, że wojna na Ukrainie sprawiła, że ludzie się obudzili i wreszcie zrozumieli, że broń jest ich przyjacielem, a nie wrogiem. Ludzie zaczęli się bać, że albo dostaną powołanie do wojska na miecho armatnie, albo zostaną zaatakowani w swoim własnym kraju, jak wojna dotrze do nich. Więc wzrosło w naszym kraju zainteresowanie bronią palną. Coraz więcej młodych ludzi w średnim wieku w naszym kraju zapisuje się na egzamin, żeby zrobić sobie patent strzelecki, chociaż żeby uzyskać pozwolenie na broń do celów sportowych. Kiedy zalegalizowano broń czarnoprochową wyłącznie na dowód, to dosłownie wszelkie sztuki rewolwerów czarnoprochowych rozeszły się jak ciepłe bułeczki. Wzrosło u nas zainteresowanie bronią palną i ze sceptycyzmu weszliśmy w otwartość na posiadanie broni. Przynajmniej co niektórzy z nas. A ja ci już zapowiadam, drogi widzu, jeśli chcesz w przyszłości własnego mieszkania lub jakiejś normalności w tym kraju, to już lepiej zainteresuj się kwestią posiadania broni. Nie myśl sobie, że kiedyś mieszkania stanieją, że pęknie bańka na rynku nieruchomości, że zadziała jakaś magiczna sztuczka czy cud.
Pan Klaus Schwab już ci jasno powiedział. Nie będziesz nic miał, a będziesz szczęśliwy. Więc w przyszłości mieszkanie będziesz miał, ale nie na jakiś gównowarty świstek z napisem akt własności. W przyszłości będziesz musiał nabyć broń i okopać się w jakimś mieszkaniu na dziko. Dokładnie tak jak to nasi przodkowie tworzyli państwo podziemne. Nie dzisiaj. Nie jutro. Nie za miesiąc. Nie za rok. Ale za dekadę? Któż to wie? W każdym bądź razie samotne życie w czyimś mieszkaniu lub u rodziców lub na ulicy upada dla człowieka już teraz. Więc ja daję ci mieszkanie za darmo, ty tylko musisz, drogi widzu, kupić broń i wejść do niego z bronią. A jak złapie cię policja i postawi przed sądem w stan oskarżenia, to powiesz im, że inflacją i pieniądzem opartym na długu nieświadomie dopłacałeś obcym ludziom do kupna ich mieszkań. Także teraz nie stać się na mieszkanie. Bo w normalnym systemie finansowym dług to jest sprawa indywidualna. To, że ty masz długi, to jest twoja sprawa. Mnie nie powinno to obchodzić. Ale w naszym chorym systemie finansowym dług pełni rolę odpowiedzialności zbiorowej. My nie będziemy spłacać waszych długów, my kupimy broń i wtedy w społeczeństwie wytworzy się większa akceptacja broni. My nie będziemy spłacać waszych długów, my kupimy broń i wtedy w społeczeństwie wytworzy się większa akceptacja broni. I świadomość społeczna pójdzie do przodu. A jak ludzie zrozumieją, że broń jest ich przyjacielem, a nie wrogiem, to wtedy akceptacja broni pójdzie jeszcze dalej. Do tego stopnia, że w społeczeństwie będzie legalna bez zezwolenia każda broń. Jedyne miejsce, w którym można kupić proch strzelniczy, jest we Wrocławiu. Ale nie martwcie się, kupujcie proch, a wtedy w społeczeństwie wytworzy się większe przyzwolenie. I za kilka lat proch będzie można kupić w każdym sklepie z militariami. Zobacz, drogi widzu, jeszcze kilka lat temu trzeba było mieć zezwolenie na głupią wiatrówkę. A dzisiaj to i można kupić motorower wyłącznie na prawo jazdy kategorii B. Mój dawny szef z cukierni kiedyś mi powiedział, że idą coraz gorsze czasy, ponieważ coraz młodsza gównażeria dostaje coraz poważniejszy sprzęt. Moim zdaniem z tego powodu idą bardzo dobre czasy. Moja matka pamiętała czasy, w których trzeba było robić głupią kartę rowerową. Za jej czasów krążyła w społeczeństwie plotka, że rower to wcielone zło, bo można kogoś przejechać i trzeba mieć na niego pozwolenie. Usunęli karty rowerowe, jakoś nikt nie próbuje nikogo przejechać rowerem. I dzisiaj każdy ma to gdzieś. Nawet małe dzieci jeżdżą na rowerze.
I tak samo będzie z bronią nawet. Dzisiaj myślicie, że każdy będzie miał broń, to ludzie będą się zabijać. Problem z posiadaniem broni w tym kraju polega na tym, że aby mieć broń i rozsądnie się z nią obchodzić, to trzeba być człowiekiem wolnym, mentalnie od jakichkolwiek kompleksów religijnych, społecznych, osobistych, wyciągniętych z czasów komuny i tak dalej. I problem polega na tym, że państwo po prostu takich ludzi nie chce. Państwo chce mieć zakompleksionych lemmingów, którzy będą ślepo wykonywać wolę kapłana albo polityka. Żeby wam wyjaśnić, jak działa nasze społeczeństwo, odniosę się do przypadku tępego i ostrego noża. Czytałem kiedyś książkę Beara Gryllsa o survivalu i w niej przeczytałem jedną rzecz. Tępy nóż jest bardziej niebezpieczny niż ostry jak brzytwa. Dlaczego? Dlatego, że nożem na survivalu robisz wszystko. Sporządzasz pułapki, obierasz rybę z łusek, obierasz patyki, żeby rozpalić z nich ognisko, bo teraz był deszcz i musi się obrać, bo w środku są suche. Oprawiasz upolowane zwierzę i ostrym nożem to wszystko idzie ci gładko. Ale w przypadku tępego noża musisz dużo wkładać siły w jakąkolwiek czynność, przez to tniesz mniej precyzyjnie i możesz się poważnie skaleczyć. Dokładnie tak działa na naszą psychikę cały szereg prawnych regulacji, zakazów i nakazów i specjalnych zezwoleń na wszystko. Całe te prawo tworzy się, żeby w społeczeństwie było bezpiecznie. I to ograniczające nas prawo ma być jak ten łagodny tępy nóż. I zobaczcie, jak ten łagodny tępy nóż jest niebezpieczny. Jakiekolwiek prawne zakazy i nakazy, które egzekwują urzędnicy i służby bezpieczeństwa, są pożywką dla dzisiejszej samotności, uzależnień i braku samorealizacji w życiu. Dlatego ja radzę wam, abyście naostrzyli sobie ten nóż, czyli w cudzysłowie zlikwidowali jakiekolwiek zakazy i nakazy. Kupili broń i siłą wyegzekwowali to, co wam się należy. Bo każdy człowiek pracujący powinien móc sobie kupić mieszkanie, powinien go na to stać. Broń palna dla każdego wyłącznie na dowód jest jak ten ostry nóż. Nie bój się go. Bo brak broni palnej, czyli tępy nóż, jest dużo bardziej niebezpieczny. W przyszłości będziesz potrzebował broni, czy będziesz miał mieszkanie, czy nie. Ponieważ jeśli nie będziesz miał mieszkania, to zawsze będzie ci lepiej z bronią mieszkać na ulicy, nie? A jeśli będziesz miał mieszkanie, to będziesz musiał mieć czym bronić swoje domostwo. Ponieważ drogie mieszkanie to jest wysoki odsetek bezdomności, a wysoki odsetek bezdomności oznacza wzrost włamań.
W przyszłości policji może nie być. Już teraz polska policja się zwija, a coraz mniej młodych ludzi chwapi się do policji. Zadajcie sobie pytanie, czy powstańcy warszawscy, jak wzniecili powstanie, czy mieli w głowie myślenie, że broń to jest zło i nie należy jej posiadać? Na kanwie wysokich cen mieszkań, domów, nieruchomości, gruntów wchodzi taki komunizm, że wam się nawet w pale nie mieści. Od tego zależy nasza przyszłość i od tego, czy w przyszłości będziemy mieli własne rodziny czy biznesy. Coś ci powiem, drogi widzu. My jako społeczeństwo mamy skrzywioną moralność. Mamy kompletnie wypaczony obraz zasad moralnych, bo nasz porządek etyczny jest kłamstwem mającym na celu utrzymać nas w stanie potulnych baranków. Główną zasadą naszej moralności jest to, że nie należy robić złych rzeczy nawet za cenę utraty wolności. Uważasz, że ludzie nie mogą mieć broni? Nawet jak państwo konsekwentnie zabiera im ich wolność? Mamy skrzywiony system wartości moralnych i dlatego nie umiemy podejmować trudnych decyzji. A kto was uczył moralności wcześniej? Jakiś hippie sprzed 2000 lat, który wpieprzał się do obcych domów na żarcie i wino. I wasze matki, podczas gdy wasi ojcowie byli w pracy. A taka jest prawda, że kiedy niesprawiedliwość staje się prawem, to wtedy przemoc staje się obowiązkiem. Ktoś mi może teraz powiedzieć, mamy wziąć, zdobyć broń, przestrzelić zamki i wywłaszczyć sobie swoje miejsce do życia? Jak mieszkanie lub dom? No weź ty się, człowieku, puknij w łeb. Cóż, popatrzcie na alternatywę. Na kanwie wysokich cen mieszkań wchodzi do Polski taki komunizm, że wam się w pale nie mieści. Może być w przyszłości wiele osób bezdomnych, jak w USA. A to oznacza bandytyzm. I to, że na polskich ulicach nie będzie bezpiecznie. To oznacza, że wielu ambitnych, szlachetnych, dobrych, mądrych i silnych ludzi z potencjałem nie będzie miało potomstwa i będą zasilać kolejne bezmózgie stada alkoholików i narkomanów. Wysokie ceny mieszkań dotrą tak czy siak do naszych portfeli, bo wysokie ceny mieszkań, domów i nieruchomości oznaczać będą wyższe ceny w sklepach. Wróćmy jeszcze raz do tego rolnika, o którym mówiłem. Gdyby taki rolnik wynajmował jakąś gospodę od państwa i swoją wieprzowinę produkował ze świń hodowanych w gospodzie, jeśli państwo podniesie mu cenę najmu tej gospody, to ten rolnik będzie musiał podnieść cenę wieprzowiny, żeby zarobić nadwyżkę, którą przeznaczy na dalszy rozwój swojej działalności. Tak właśnie ceny różnych produktów w sklepach pójdą w górę, jeśli dalej zwykły szary Kowalski nie będzie mógł kupić sobie mieszkania, domu lub gruntu.
Więc ja daję ci te rzeczy za darmo, a ty przestrzeż zamki i wejdź tam z bronią. Coś wam powiem o tym, kim byli powstańcy warszawscy. Wiecie, kim byli powstańcy warszawscy? To byli terroryści i przestępcy. Dzisiaj nazywacie ich bohaterami. Ale w tamtych czasach przestępcami i terrorystami nazywali ich ci obywatele polscy, którzy bali się niemieckiego zamordyzmu, więc woleli siedzieć sobie jak większość z was dzisiaj w strefie komfortu i chować głowy w piasek. Nie mówię o tym, żebyście kupili broń i wyszli masowo na ulicę i z powodu wysokich cen mieszkań dokonali strzelaniny. Mówię o tym, żeby każdy z was jako jednostka indywidualnie się zainteresował kupnem broni. Jeśli chodzi o wysokie ceny mieszkań, nieruchomości, gruntów, domów, działek i coś na własną rękę z tym problemem zrobił. Banki i korporacje, które pozbawiły nas możliwości posiadania własnego miejsca do życia, muszą się nas bać. Bo w przyszłości albo będziesz całe życie robił na jakiegoś bogatego pana, który daje ci łaskawie u siebie mieszkać, albo wylądujesz na ulicy. Zasubskrybuj ten kanał, żeby ten materiał powielić, bo my wszyscy musimy o tym mówić. Bo temat wywłaszczania mieszkań przez państwo, korporacje, banki nie może być głuchy. Do widzenia.